Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I
Hej, witajcie na pierwszym moim filmie podróżniczym. Będzie to nowa kategoria w moich filmach. Tych, co zainteresuje, to oczywiście zapraszam, a jeżeli ktoś woli jednak oglądać, jak grzebię przy różnych złomach, czy strzelam ze starych historycznych broni, to jak najbardziej też znajdzie coś dla siebie. Tym razem pokażę Wam krótką relację filmową z wyjazdu na zlot AWO Simsona w Niemczech, w miejscowości Lutzenau, w którym byłem tylko w sumie połowę tego zlotu, gdyż tyłek mnie swędział i chciało mi się jechać dalej, więc odwiedziłem sobie Muzeum MZ w Zschopau, a dalej przez Czechy wróciłem sobie do domu. Była to czterodniowa wycieczka bez spiny, bez spieszenia się, tylko ja, AWO i po prostu czas wolny. Zapraszam.
No, jakieś śniadanko, coś i ruszamy w nieznane. Tym to oto ogrodem wyobraźni. Nara.
Szykuj siodło. Szukam tych szutrów i szukam i nie ma. To jest najgorsza droga, jaką znalazłem.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights.
No, to się narobiło. Pali się jakaś chata i kurka przejechać nie idzie. Ale pani mi tutaj z tego autobusu dała tripa. Jak dojechać ścieżką rowerową. Miejscówka troszkę inna niż dany widz. Tam za tymi krzakami jest cała impreza. Tu jest most rowerowy, ale jak widać teraz i awokowy. Jadą sobie chłopaki. Poszli. Zapytali o drogę, wskazałem palcem. Się nawet pewnie nie zorientowali, że ja nie, keine Ahnung, tylko Kurde, teraz nie pamiętam, jak jest po niemiecku, że nie rozumiem. A wiedziałem. Kurde, w CK dezerterach to było.
System działa właśnie. Telefon doładowany, a ja wyspany. O, możemy ewentualnie sprawdzimy.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may. Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes.
To jakiś ptak
And my crooked little that seems so rebellious is falling apart right now.
sobie tam stoi. No. A nie za bardzo idzie tam dojść, żeby sobie popływać. Zresztą woda nie zachęca, ale pokażę wam zajebistą furę. Kurde. No tu ogólnie parkują ludzie, którzy chcą być na zlocie i nie do końca przyjechali AWB. Na przykład takim oto gruzem i ulepem, ale nie ci. Ford! Proszę. Co za piękny okaz. Pierwsza klasa. Dobra. Idziemy pić browary dalej.
Caught behind Venetian blinds.
Dotarłem do Muzeum MZ, które się mieści w starym budynku, gdzie to produkowali. Okazuje się, że produkowali w kilku lokalizacjach. Nie jestem jakimś wielkim fanem MZ. To jest podzielone w ogóle całe muzeum na dwie części. Część enduro właśnie, w której tutaj filmuję. I są tutaj nie tylko, jak widać, MZ-ki, ale również Zündapy, Herkulesy. Widziałem też Simsony, oczywiście są też MZ-y, ale widzę, że jest tego cała masa. Kurczę, myślę, że to jest mniejsze. Jest i gumowa krowa. Ale pan mi mówi, że coś bardziej ciekawego jest w drugiej części, bo tam są oryginalne maszyny i przyrządy, jak robili MZ. No to mnie bardziej interesuje. Tak.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the
Please don't touch.
This ain't where I belong.
Ciekawe, co to są za lodówki.
Hey, look at me, man, what I become.
Sobie przeczytam później.
I've been running east, looking for
A nie, to są lodówki. Okej, dobra, to są zwykłe lodówki. Dobra, <laughs> teraz łapię. Dobra. Jestem w domu.
In plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling.
Komu tłuk? Daj. Ale tu jest MZ. Jak w Rusku. O, Bundespolizei. Większość drogi mi towarzyszą takie widoczki. Nie za bardzo jest zawsze gdzie się zatrzymać, żeby ewentualnie strzelić jakąś fotę. No dla typa z równin, gdzie największa górka to jest zawsze kupa gnoju, którą sąsiad wywali na polu, no to zawsze to mi się podobało. I zazdroszczę osobom, które mieszkają bliżej gór. Jadę dalej. Można w knajpie, ale po chuj. O, spienione. Smacznego.